W liceum pytałem katechety księdza doktora Edwarda Zachera, który był katechetą Wojtyły, w jaki sposób należy doskonalić miłość, skoro ona jest najważniejsza. On mi odpowiedział, słowo miłość ma sto znaczeń. STARAJCIE SIĘ DOSKONALIĆ MĄDROŚĆ, bo ona ma dwa znaczenia. Albo mądre wykorzystanie czasu, jaki macie, albo pokonanie przeszkód na drodze do nieba. Tej mądrości uczcie się od Matki Bożej, która jest stolicą mądrości. Idąc z pociągu do liceum w Wadowicach, mijaliśmy kościół, a w nim kaplicę Matki Bożej. Zaglądaliśmy do niej nawet na dwie, trzy minuty, odmawia-, omawiając z nią lekcje w szkole. Często nawet nie klękaliśmy przed Najświętszym Sakramentem w głównym ołtarzu. Stolica mądrości była dla nas najważniejsza. Nikt nie chciał być głupi. Na pytanie, dlaczego miłość jest pierwszym przykazaniem, ksiądz Zacher odpowiedział, ale tylko mądra miłość. Do mądrości długa droga, na której popełniamy błędy i często po latach je poznajemy. To była dla nas ważna katecheza. Nawet gdyśmy decydowali się, że idziemy na wagary, to wszyscy, cała klasa. Nawet za to rozwiązano klasę. Interwencja wizytatora z Warszawy. Byliśmy wszyscy profesorowie i nasza klasa. I poprosiliśmy, ażeby profesorowie wyszli. Pamiętam, jak wychodzili co do jednego.
A wizytatorowi postawiliśmy pytanie, skoro szukacie organizatorów, tej, to był kulig, na któryśmy pojechali, czy panu wystarczy, że organizatorzy wstaną i nie podadzą nazwiska? On trzy razy przeszedł tą salę wykładową, stanął na środku i powiedział, wystarczy. No to organizatorzy wstali i usiedli. A on powiedział, proszę jutro przyjść o ósmej do szkoły, normalnie. Ale co się tu z wami będzie działo, to ja tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. I tak się też stało. Wróciliśmy po tygodniu do szkoły. Oceny spadły na poziom dostateczny, a my zabraliśmy się do nauki. Za rok przyjechał ten sam wizytator, ale tylko na jeden tydzień i byliśmy wizytowani klasa A i klasa B. On według dziennika stawiał pytania bardzo dobrym, dobrym, dostatecznym i niedostatecznym. Jak ktoś tam się załamał, to z tego dziennika na tym samym poziomie. Wizytacja trwała tydzień. Po tygodniu on nam podziękował i powiedział, różnica w stopniach, w dziennikach jest duża. Klasa A na piątym piętrze, a wy na trzecim. Ale w wiedzy, w wiadomościach, które posiadacie, nie ma żadnej różnicy. Mądrość wygrała kryzys i za to jako klasa byliśmy wdzięczni. To wygranie jest dla nas cenne, bo pomogło odkryć naszą tożsamość. Spotykamy się jako resztka klasy, która jeszcze żyje prawie co roku.
Mądrość prowadzi do miłości, o której mówi Jezus i którą Ewangelia promieniuje. Mądrość unika błędów, a popełnione naprawia. Miłość popełnia wiele błędów, których konsekwencje obejmują często całe życie, ale nie da się już tych błędów naprawić. Dzisiaj przy ołtarzu proszę, stolicą mądrości, módl się za nami. Ewangelia mówi o pięćdziesiąt procent mądrych panien i pięćdziesiąt procent głupich. Takie są proporcje dla tych, którzy słyszą Ewangelię. Chodzi o tą mądrość, która już od Boga pochodzi. Przed nami wybory. I też chodzi o pięćdziesiąt procent tych wyborców. Prosimy, ażeby wybrali ci, którzy promieniują nie tylko ziemską, doczesną, ale również wieczną mądrością. Jeden procent więcej. W Ewangelii o tym jednym procencie nie ma mowy, ale my możemy Pana Boga o ten jeden procent poprosić. Mamy za co dziękować, bo należymy do mądrych i mamy o co prosić.